Siema, siema.
Siema.
To jest pierwszy filmik na naszym kanale. No i zobaczcie, jak jeździmy.
No właśnie.
A przy okazji możecie zostawić suba oraz łapkę. Jest Wojtek, a to jest Szczepan.
Przywitajcie się z naszymi kolegami. Oto jest skatepark, na którym będziemy nagrywać wszystkie filmy.
Mieliśmy się przedstawić. Ja jestem Adamix, to jest Złoty. Po naszych włosach. Więc
Zaraz Adamix będzie robił.
Fibla. Zakończyć, jak zacząłeś już.
Adamix, rób fibla tego. No trochę mu nie wyszło, ale czekajcie, będzie lepiej.
Druga próba.
Teraz mu pykło. Jeszcze z 90 dokręcił.
Skakuję tu na murek i zaskakuję. Dawaj jeszcze 1,8. I było X. X. Dobra, było. Git.
Piękny bunny hopik i zjazd. Oj, trochę. Dobra, wszystko jest z nim okej.
Jak Paweł Jumper. I myk, było dobrze. Więc to jest już koniec tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. No po prostu suba.
No, na 50 subów lecimy z giveawayem na 20 zł PSC.
Tak.
No to na tyle w tym filmiku, cześć.